No i co dzisiaj można zrobić, żeby było jeszcze fajnie? Nie czuć niedosytu?
No ciężko będzie to przebić.
Nie wiem, może jakaś gala tajskiego boksu się znajdzie, czy coś, gdzie będzie dużo nokautów. Trzeba poszukać wrażeń dziś.
Nie, no posiedźmy jeszcze chwilę. Dobra, trzymajcie się, jak się chcę chwilę ponapować widokiem, bo już ponagrywałem. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej. No i witajcie ponownie. A, mam dzisiaj dobry dzień. Pokażę wam jeszcze jedną miejscówkę. Idę do parku, idziemy właściwie, tylko Nowak gdzieś poszedł przodem. Który nazywa się Lumpini Park. Fajne miejsce. Jeśli oglądacie Insta relacje na Instagramie, to mogliście rzucić, bo byliśmy tu wcześniej. Ludzie przychodzą tutaj biegać. Jest trasa biegowa, która wyznacza ilość kilometrów zrobionych. Ale jest jeszcze jedna atrakcja tego miejsca. Zaraz wam może uda mi się pokazać. Kurde, nie wiem, czy można wchodzić na trawę. Czekajcie. Mianowicie oto zwierzę. Trochę strach, co? Jaszczury z Lumpini Parku. Wyczytaliśmy w internecie, że jest ich, znaczy było ich tutaj około 4000, bo zaczęły się w bardzo szybkim tempie rozmnażać. I rząd postanowił część z tych zwierząt przenieść po prostu do lasów i do jakichś tam bliskich miejscówek, ale zostawili jakąś tam ilość jaszczurek. One się po prostu przechadzają tutaj po tym parku. Jedzą zdechłe ryby, ptaki i tego typu rzeczy. Podobno są niegroźne, ale robią wrażenie, bo idziesz sobie i nagle jakiś taki, nie wiem, 1,5-metrowy jaszczur. Podobno niektóre mają do 3 metrów długości.
To znalazłeś już jednego?
No tam.
Duży?
No.
Taki jak wczoraj?
Troszeczkę mniejszy. Trzeba delikatnie mówiąc uważać, gdzie się siada. One po prostu się kręcą tutaj pod ławkami, pod krzakami, wychodzą sobie gdzieś.
No fakt. Świadomość tego, że one są tu wszechobecnie, nie pomaga w relaksacji.
Nie.
Ale podobno one nie są groźne dla ludzi i nie atakują ludzi.
No, podobno, ale... No nie wiem, ciężko w to uwierzyć. Ale niezłe wrażenie robią.
Może przywykły, jak tu mieszkają, nie wiem.
Dobra, popatrzcie sobie, jak wygląda park Lumpini. Fajne miejsce. Lubię parki. Park Lumpini jest wewnętrzną oazą spokoju, świeżego powietrza i cienia, oferując mieszkańcom miasta idealne połączenie z naturą.
Niby park w centrum miasta, ale tak dziko się tutaj czuję. Przez te wszystkie zwierzaki. Znaczy, nie wiem. Kruki, żółwie, jaszczury, a już jaszczury to w ogóle. Słuchajcie. Krakają.
Nazwany na cześć miejsca narodzin pana Buddy w Nepalu, park ma ponad 500 000 metrów kwadratowych i jest siedliskiem różnorodnej fauny i flory.
Zobaczcie, jakie zgromadzenie, co się dzieje. Jak wzbudzają zainteresowanie te zwierzęta. A no jest.
To jest żółw, żółw.
Gdzie? A żółwie są.
A one jedzą żółwie, z tego co wiem.
Te jaszczury jedzą też żółwie. Żółta ucieka. No i co, będzie walka? Co za kryj? I one szybko też go potrafią. Ten żółw chyba go atakuje, co on robi?
To co?
Ten żółw chyba chciał go zaatakować. Dobre National Geographic, co? W parku <laughs> miejskim.
Park miał być centrum wystawowym dla tajskich rzemiosł. Jednak z biegiem lat stał się znanym centrum rekreacyjnym na świeżym powietrzu dla mieszkańców Bangkoku. W Bangkoku spędziliśmy kilka dni. Poznaliśmy tu Melisę z Holandii, po czym razem wybraliśmy się zwiedzać małe miasteczko Pai położone na północy kraju. A wy pamiętajcie, sport to zdrowie. Gdy chcesz coś w swoim życiu zmienić, polecam spróbować biegania. Tak na zachętę.
Fajny ten park, bardzo dużo ludzi biega. Teraz jeszcze tego tak nie widać, bo jest trochę za wcześnie i za ciepło, ale koło godziny 18 cała ta bieżnia jest praktycznie zajęta przez ludzi. No jeszcze tak tego nie widać. Nie ma jeszcze takiej świadomości. No ładnie. Mój zegarek pokazuje 12 tysięcy, 12,5 tysiąca.
Nie mój 16.
Także to był Lumpini Park. Dzięki za uwagę, dzięki za dzisiejszy dzień. No i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć, hej.